Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry Supermarket Simulator. No i słuchajcie, doszły zamówienia online i no i zobaczmy, co to takiego jest z tymi zamówieniami. Natomiast ja będę tak przez chwilę przerzucał ekran na program do nagrywania, bo tam coś się dzieje. Jesus, jakieś problemy są dzisiaj, ale dobra, mniejsza o to. Przytrzymaj tabulator, aby otworzyć koło narzędzi i wybrać papierową torbę. Dobra, naciskam, papierowa torba. I co my tutaj mamy? Zamówienia online. Dodaj wymagane produkty do torby. Dobra, czyli butelka wody. Ale gdzie ta woda? Bo już się zgubiłem w tym supermarkecie. O matko. To jest to? Nie, to jest chyba to. Tak, muszę jeszcze masło. Masło chyba było w lodówce. I jeszcze mąka. To jest tu mąka. I oznacz i to idzie do Kim. A gdzie jest ten Kim? Gdzie ten Kim? Otwórz mapę i wybierz klienta. Aha. Kim? Gdzie ty jesteś? Dobra, idziemy rowerem. Czemu by nie? O matko. Z drogi, śledzie. Dunquno jedzie. <laughs> Poczekajcie, ja muszę tu... O właśnie. No właśnie, i teraz to wpada pewnie w mikrofon, przepraszam, poczekajcie, czekajcie. Jak tu się wychodzi? Ustawienia, dźwięki. 54, to jest, to nie wiem. I jeszcze trochę ściszę komputer, żeby nie wpadało mikrofon. O, tu jest ta osoba. Ten Jim. Kim, przepraszam. A, dobra. <laughs> No to co? No ale proszę mi tu nie blokować. Dzień dobry. Dziękuję, a proszę bardzo. Mam jeszcze jakieś zamówienia? Pod ty, tabulator, pod ty jak tablet. Nie, nie mam, bo po co? Dobra, słuchajcie, wracamy do sklepu. Jezu, i otwieramy Imperium supermarketowe. No bo co innego mamy tu zrobić, bo to jest supermarket, nie? Jak się wciągłem w grę w Parcel, słuchajcie, zachęcam do obejrzenia, już to nagrałem. Bo to jest taka gra o tam z przyjmowaniem paczek i tak dalej, i tam zatwierdzania lub nie zatwierdzania. Polecam zobaczyć, bo to bardzo fajna gra. Przynajmniej pierwsze spojrzenie. Jeżeli się nie będzie podobało, to To nie musicie oglądać. Ale tym, którzy się podoba ta gra, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz napisania komentarza i zostawienia subskrypcji. W tej grze również możecie. Halo, sprzątaczka, sprzątnij to. Są jakieś zamówienia? Nie, bo po co? Dobra, sprawdźmy, czy wszystko jest. A właśnie, bo tu się pozmieniała chyba grafika. Tego całego cuda. Papiery się chyba nie zmienią, ale zobaczcie, że te półki się zmieniły. Ale ładne. Co tu się jeszcze pozmieniało? A wiecie, co ma być w przyszłej, tam dalej, tam dalej? O, poczekajcie, bo tu się etykieta zmieniła, dobra. A w przyszłości ma być tryb wieloosobowy. Dobrze słyszeliście. O matko, ja na to... Jezu, co to jest? Zbyt boli oczy, jeżeli to się na to patrzy. Ale cóż. Krzywo poustawiali te keczupy. Szkoda, że tak samo się nazywa cyferką, czyli 57, 57, 57 na przykład nie, 5, 1, a tu? Tu też 5, 1, no ale po prostu kopiarka tej, gdyby nie mogli to jakoś inaczej ogarnąć. No pełne półki mamy, słuchajcie. O, chipsów nie ma. A, ściszyłem trochę za mocno tą grę. Dobra, na maksa dajesz. To jeszcze trochę komputer, bo ja nic nie słyszę, wy pewnie słyszycie. Dobra, zamówię. O, jest zamówienie. A nie, nie, dobra, słuchajcie. To, jak już, to sobie zapiszemy, natomiast modlę się, żeby nie wywaliło gry. Czy chcesz kupić? No i się gra zawiesiła, słuchajcie. Ja cię kręcę, rzecz. Dobra, czekajcie, za chwilę to wszystko ogarnę. Nie, dobra, następnym razem tego się już nie będę z tym tutaj siłował, bo to nie ma kompletnie sensu. Już, już, już lecę z tym. Jeszcze tego nie naprawili, co za złodzieje gry. Po prostu tak dobrze mi się grało, ale te ostatnie chwile, te takie oferty hurtowe to naprawdę bardzo dobry pomysł, tylko jednak nie, jednak nie. Ja już tego przyjmować nie będę, bo to nie ma sensu. Dalej. Thank you. Do pracy.
No składaj mi te chipsy, bo się kończą. O Jezu, a tam się jajka kończą? O Jezu, ale tu się kończą. No tutaj tego nie ma. A, zamówiłem te trzy. Dobra, trudno się mówi. Trzeba zamówić kilka jeszcze tutaj jajeczek. <laughs> Kilka. Zamówił 50 i jest zadowolony. Ostatnio był hit z kurczakami, zamówiłem 40 tych kurczaków. Jezu, to było... Nie, to tak być nie może. Tu zamówmy jeszcze trochę jogurtów i trochę masła. Jak wygląda sprawa z tymi tutaj cudami? 16, 72, 116, 91, 205, 16, no to już sprawdzałem, 68, 108, 4 i 109, 1. Aha. 19. 711, 749, co to jest? Jabłko 13, 13, 314, 195, 579, 379, 231 oraz 259. Nie, teraz już nie przejmuję. Nie, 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 nie ma takiej opcji. Czemu nikt nie chce kupić jakiś tam, o. A co to jest? Promocja na co? A, kurczaki. Dobra, dawaj mi tam. Dobra, możemy. Nie no. Weź tu ściągnij tą promocją, bo to ma długo się utrzymywać, a nie tej schodzić jak płatki z mlekiem. Chyba każdy lubi płatki z mlekiem. Nie, ja już tutaj na to się nie nabieram. Nie, nie, nie. Nie wchodzę już w to. To już tyle razy grę wywaliło, że... Na poważnie mówię. Przed chwilą widzieliście, co było. Ci, którzy jeszcze nie oglądali. Nie, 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 nie. Nawet gdy coś będzie takiego nieciekawego. A jestem bardzo ciekaw, co się stanie, gdy kliknę to i gdy kliknę upadek. Dobra, koniec. Nic się nie dzieje. Ja już chyba wiem, co tam trzeba, kiedy trzeba zatwierdzić, a kiedy nie. O, jest zamówienie, słuchajcie. Ej, a jak mam tego ziemniaka ogarnąć? O to mnie zawsze ciekawiło. A, dobra. O, to dobry pomysł. Co to jest? Olej czy... O Jezu, ile oleju? Mietek, proszę cię. Gdzie ten olej? Ja już się pogubiłem w tym supermarkecie własnym. No poczekaj, no jeszcze nie skończyłem jedno, holo, mietek. To jest to? Mam nadzieję. Ile tego sushi, Mietek? C, zamknij. I tu na rowerek. <laughs> Na rowerek! Mogę jeszcze? Co to jest? Ale to już było. Gdzie to idzie? O, masz. To idzie Jamie. To idzie do Jamie, czyli to idzie tu. Jedziemy rowerkiem. Czego nie możesz, karczok? Ja nie może znaleźć karczok. Poczekaj, weź mi tu wysiądź, bo ja zaraz wariuję. Jak karczok? Co to jest karczok? Czy to jest dupa? No to jest dupa. Oczywiście karczok. Gdzie ten... Gdzie to zamówienie jest? Szybciej!
Jezu, co to za korki? Jezu, co to jest? No matko. Dobra, trudno. No idę zamówienie, proszę się tu nie śpieszyć. A, już wiem, ale dobra, to za chwilę. Jechać dalej, nie czekaj tutaj na światłach, no Jesus. Tej. Nie pędzić, ja mogę po czerwonym, ty nie. Bo jestem legalny. Dziękuję. A to proszę bardzo. Tu było chyba jeszcze jedno. 3 minuty zostały. Użyć tej. Poczekaj, czekaj, czekaj. Pod T mamy tutaj jeszcze coś takiego jak zmiana. Dobra, dobra, czekaj, czekaj. No wejdź tam, Mietek. Jesus Christ. O matko i córko. No wejdź tam, wejdź. Co za chłop. Hamulec ręczny, po co mi to? Skoro ja mogę hamować. Zwolnij, Mietek, no. O Jezu. Czekaj, ja to muszę zobaczyć tej. Już się zaczyna. O matko i córko, już dwa zamówienia. O Jezusie. No weź pędź. Gdzie tu mój Supermarket Simulator? O, tam już widzę znaczek jakiś trójkątowy, tej jakby, nie wiem, coś się by stanęło się. Albo to warzywka, albo owocki, albo to kasa samoobsługowa, no. O, nie, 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 przepraszam. Przepraszam za krzyki. Jezu, o matko, o matko, proszę mi tu, weź cofnij, weź skręć, matko i córko. O Jezu, proszę mi tu nie wjeżdżać płot, błagam cię. Uważaj pani. Czekaj, czekaj. Proszę mnie nie straszyć. Które to było pierwsze? Pierwsze było to. Czyli cikruszka. Tuńczyk. To nie to. Gdzie ten tuńczyk? Tu. I Monka. <laughs> Monka. Jezu, ile tej mąki, Mietek, weź zwariował ty. C zamknij, poczekaj, bo ja się nie wyrabiam. Ile masz? Proszę mi tu nie piszeć. Dobra. Gdzie ta Ewa? <laughs> Gdzie ta Ewa? Która to tu Ewa? To jest Rej. O matko i córko, daleko. Dobra, pojedę na skróty. Kto to tu postawił? Jezusie. <laughs> Jogurt, żem wywalił po prostu na całej długości tego i tej ulicy. Przepraszam. No. Dalej, bo ja już <laughs> zostaję po swojemu, no. Uważaj pan. Jestem nieostrożny dzisiaj. Jak się wychodziło? Po twy jak fasola. Dobra, proszę bardzo. No proszę bardzo, proszę bardzo. Weź pędź już do tego supermarketu. Szybciej się pieszo idzie niż tym rowerem. Uważaj pani. Rusz pan dupę, bo ja chcę przejechać.
Ty jak fasola, żeby... No dobra, przepraszam, żeby wyjść. Dalej, dalej, pod ty jak tablet. <laughs> Poczekaj, tu 6 minut, to na spokojnie. Tutaj 3 minuty, tutaj 6 minut, tu 3 minuty, dobra. Jogurt 5 sztuk, Jezu, żeś zwariował, synu. Chipsy 4 sztuki. Ananas 3 kilogramy, Jesus. Gdzie ten ananas? A, to 3 sztuki. <laughs> Elo ryż, elo ryż był gdzieś tu chyba. Gdzie ten ryż? A tu. I to idzie do Iwy Biszkop. <laughs> Biszkop. Dobra, weź to zamknij, nie denerwuj mnie już dzisiaj, dobra? Gdzie ten Biszkop? Iwa Biszkop. Iwa Biszkop jest tu. No miejmy nadzieję. No chyba ta. Dobra, już idę. Uważaj pani. No. Gdzie to jest? Daleko? Gdzie teraz tam? Która godzina? Aha, dobra, to na 18 muszę wrzucić, nie? Jest 17. Dochodzi. O, już idę. Biegnę. Jeszcze będę musiał ile? A, 3. No dobra. Na zapas będzie. Proszę bardzo. Dziękuję, dziękuję. Nawzajem. Pójdę ulicą, bo nie chce mi się tam ciskać na te wąskie uliczki. Mam na myśli te wąskie uliczki, a nie te włoskie uliczki, bo włoskie uliczki to też takie są charakterystyczne, ale chodzi mi... O Jezu, Mietek. Chodzi mi o takie wąskie. <laughs> Się wziął i mi się wpychnął, no co za chłop. Dobra, jeszcze tutaj jedno jest zamówienie. I to jest pizza cheddar. Gdzie to cheddar? Tu jest cheddar, nie? 4 sztuki. Dalej mydło sapu. Dalej ryżu basmati. Gdzie ten ryż basmati? Gdzie ten ryż? Nie, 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 proszę mi to zostawić. Gdzie to jest? To, tu, tu. O, no, no, no. Albo ja ślepy jestem, albo nie widzę ryżu. A tu jest ryż. Kto to tu postawił? Jeszcze tutaj jest to piwko. Piwo. Weź to zamknij. Poczekaj, czekaj, anuluj. Bo to miało być tu i wrzuć to tu. Czy to już wszyscy będą? Ewa Terry? Tak.
Bardzo mi się podobają te zamówienia. Proszę mnie nie pukać, dobra? Co to jest? To jest graczy real. Jezu, jeszcze pojadę. Z miejsca ucieszy. Jezu, weź tak nie hamuj, gościu, co jest z tobą nie tak? No co ty zrobiłeś, matko i córko i synowie? O matko i córko, proszę nie w szybę. Proszę mi tu wjechać, nie po śmietnikach. Po chodniku może. To jest rower, a nie ten, hulajnoga, czy to, no hulajnoga to samo. Jak się wychodzi? F. Muszę zapamiętać jak fasola. Trzymaj pani. Dziękuję. Do widzenia. Miłego dnia pani życzę. Mam nadzieję, że wszystko dobrze pójdzie z planem pani. W robieniu nie wie, co tam pani robi. Pani mleka nie zamawiałaś. Ale zamówiła ryż. To pewnie ma mleko i by zrobiła ryż na mleku, czyli takie jabłko z ryżem. Ci, którzy to nazywają inaczej. Ja nazywam to ryż na mleku. Czy to już wszyscy? Chyba ta. Ale czy to wszyscy na pewno? No nie, bo się jeszcze ci ruchają. I zamknijmy ten dzień. Zadowoleni klienci 50. Nie naleziono produktów sztuk 2. Za drogo sztuk 1. Łączna liczba klientów 53. Poziom sklepu 361. Przychody. Na zarobek 1641, saldo 5400, już 4200. Zapłaczono automatycznie personel, czynsz rachunek. Dobra. Także dobra, w porządku. No dobra, jeżeli się podobało ten odcinek, trochę tam śmiechu pewnie było, a co tam. <laughs> Jeżeli się podobało, zostawcie łapki w górę, jeżeli nie, zostawcie łapki w dół. Jeżeli macie pytania, to zadawajcie w komentarzu, ja będę śmiało odpowiadał dość często, codziennie nawet. Jeżeli dostanę powiadomienie od YouTube albo sobie sam z dzwonka wejdę. Zostawcie również subskrypcję, żeby nie przegapić, najlepiej z dzwonkiem, ale nie zmuszam, ale jednak zachęcam do zostawienia subskrypcji, może być nawet bez dzwonka, byle żeby zostawić i żeby rozwijać ten kanał. Papa.